Cześć, z tej strony Kamilos cztery cztery sześć, witajcie w kolejnej minigierce, tym razem znowu jest Slender. Ty, nie eight pages, ale że tym razem jest Sanatorium, kolejna minigierka. Kolejne też wzorowane na Slenderze, ten sam cel, czyli zbieranie kartek. Jak zawsze tradycyjnie też i... Em, no nic, możemy z, oczywiście sobie zbierać, wtedy to uzysk-, zebraliśmy cztery karteczki w tym, e, w lesie, czyli w eight pages, teraz jest sanatorium, to ma, ma niby symbolizować sanatorium, jak widać tutaj tak, tak rzeczywiście tak nie zanieczyszczone. Kolejny jest, nie, to, ta gra akurat nie jest na silniku Unity. O, mamy karteczkę. Tutaj ogółem jest inna muzyka i są inne dźwięki, w ogóle inne kartki, jak widać. No, co prawda, No Escape to on wtedy był wtedy Can't Run, a tutaj jest No Escape. No dobra, zbieramy. Jak widać też jest już inny dźwięk. Znaczy się, y, ma przypominać niby to bębnienie całe, y, w tym. Y, jakby to było wtedy bębnienie, no znaczy się to bicie w zasadzie w te bębny. To jest akurat taki basik, ale ja wam powiem, że bardziej wolę ten, ten soundtrack, że tak powiem, ze Slendera, y, właśnie z eight pages. Bo to ogółem jest chyba produkcji... Nie, tam nie ma Slendera, dobra. Y, to jest chyba produkcji fanowskiej, tak mi się wydaje, bo to raczej nie zostało stworzone przez oryginalnych twórców. Dobra, jest kolejna karteczka. Y, co tu pisze? It came from the forest. Przyby, przyszedł, przybył z lasu, jakoś tak. <laughs> Dobra, jest druga. E, powiem wam, że ja nagrywam już to trzeci raz. Niestety, za pierwszym razem... E, tak, za pierwszym razem było tak, że nie nagrał się głos, a za drugim razem niestety mm, moja głupota, zapomniałem włączyć mikrofon, a nie chciało mi się dogrywać głosu. Sami rozumiecie, tutaj chyba nic nie będzie, bo ogólnie kartki są... Y, a nie, jest. Y, took my girl, no coming for me, okej. O, jak widzicie, już jest inny dźwięk. Jest? Nie ma Slendera, dobra. E, tam było chyba wtedy chyba właśnie zabrał czy porwał moją dziewczynę, teraz przy, przybył po mnie, bo my teraz mężczyzną gramy, my nie gramy już kobietą.
Jest pan lew, pięknie. Rany, pies mnie przestraszył. Eee, tym razem akurat nie, tym razem akurat nie nagrywam w nocy, niestety, bo muszę się uczyć, a akurat, e, a niestety akurat komputer będą później rodzice moi okupowali, że tak powiem. Ja muszę po prostu, po prostu muszę po prostu wykorzystywać też każdą wolną okazję i chwilę. Eee, Slender też tutaj inaczej wygląda, prawdop-, e, nieprawdopodobnie, w zasadzie to jest pewne. Raz, dwa, trzy. Jest Slender, tam był Slender, nie wiem, czy go widzieliście, pewnie tak. Eee, Okej. Mamy na razie trzy karteczki. Muzyka niby daje popalić, ale e, ona mi się nie podoba, nie podoba mi się naprawdę. Chociaż niby te dzwony mają nas straszyć. Tutaj chyba nic nie będzie, tak mi się wydaje. Eee, e, e, e. Ogółem karteczki były w tym samym miejscu. W tych samych miejscach są. Ponieważ w końcu jak nagrywałem już to trzy, dwa razy, bo ogółem, bo ogółem za pierwszym razem właśnie jak nagrywałem, to w pierwszy raz wtedy właśnie w tą część grałem. No i niestety właśnie z tego teraz, teraz wiem, że po prostu kartki są w tych samych miejscach. E, tutaj nic nie ma, tu nic nie ma, tam jest zamknięte, dobra. Troszeczkę sobie podbiegnijmy. W ogóle jest tutaj trochę też takie dziwne chodzenie. Niby szybciej się niby chodzi, czy biega, ale trochę takie dziwne. Okej, tu nic nie ma, dobra, tutaj chodźmy. Slender pewnie gdzieś już jest, tam jest tam z tyłu. O, jest kolejna karteczka, czwarta. E, always watching. Zawsze obserwuję, zawsze obserwuję. Nie, nie, zawsze obserwuję raczej. Tak mi się wydaje, dobra. E, tam wtedy było wtedy Always Watches, tutaj co innego, tutaj chodźmy. E, mogę wam się pochwalić, ile wtedy miałem pod, na drugim nagraniu. Miałem sześć e, kartek. Znaczy za pierwszym razem cztery zdobyłem, tyle że niestety właśnie tam, gdzie był, gdzie trzecią zebraliśmy, to akurat to od razu, nie wiem, nie wiem czy on tam już był, czy jak, ale od razu po zebraniu kartki, jak zacząłem tłumaczyć, to od razu mnie e, zabił. Więc prawdopodobnie się albo mi się przed, albo się tam przeteleportował, albo po prostu on już tam był, tylko ja go po prostu go nie zauważyłem. Chociaż jak nagrywa, chociaż jak oglądałem nagranie, to go w ogóle tam nie było widać. To jest ciekawe, prawda? <laughs> Dobra, e, mamy cztery karteczki. E, tutaj coś jest? Chyba... A nie, jest, dobra, piąta. Co tam jest? No one survives. Nikt nie przeżyje. Dobra, ale ja spróbuję, ja spróbuję. Jest piąta, już jest inna muzyka. E, dobra, pan Lew. Lwa już widzieliśmy. Slender jest cały czas gdzieś za mną. Ja cały czas chodzę i chodzę, bo to nie ma sensu biegać. Bo ponoć niby w tych nowych tych wersjach, znaczy tych wersjach tych fanowskich, bo ja je tak nazywam, bo ogółem one nie zostały stworzone przez oryginalnych twórców, chociaż na stronie twórców jest. Dobra, tu jest łazienka, tu już byłem, ale sobie ją tutaj przejdę. Eee, to ogółem ponoć niby jak się biega, to podobno niby Slender wie, gdzie nas szukać, ale ja dokładnie, ale ja do końca nie wiem, czy to jest prawda. Ja! Nie, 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 ta, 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 Jak widać, inaczej wygląda trochę. No, a jednak, a jednak jak widzicie, chwileczkę trochę tak biegałem, biegałem i jakoś mnie dorwał. Nie wiem. E, nie wiem, kontynuować czy nie, bo ogółem chyba tylko siedem czy sześć minut to trwało. Hmm. Bo później, no, za, niestety jak zawsze, e, nie włączam stopera. No dobra, spróbujemy jeszcze raz. pięć. Na razie pięć kartek. No to póki co był lepszy wynik niż y, w lesie. Ale akurat niestety... Mm, e, no niestety był akurat gorszy właśnie niż to drugie nagranie. Ech, no trudno, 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 dobra. Oczywiście dalej w tym Audacity dalej nagrywam ten dźwięk, a i mikrofon, a obrazem tylko, tylko z band, tylko Bandicamem nagrywam obraz. Okej. Od razu mówię, że chciałbym też wszystkie części Slendera nagrać, ale was nie zapewniam. Jest też jakaś tam nowa, wyszła też y, na Game... Nie, nie na Game Mode. Nie, jak on tam chyba Garry's Mod się nazywa. Że ponoć tam niby można być ponoć Slendermanem, albo po prostu normalnie tym, którym właśnie zbieramy karteczki, tyle że trzeba właśnie go unikać. Widziałem go właśnie też u Przemcia, tam też u innych tego, tego Markipleyera, czy jak on tam się nazywa. U PewDiePie'a też było, chociaż akurat tych dwóch do końca tak za bardzo tak nie oglądam. W zasadzie tego drugiego. Eee, nie wiem dlaczego. Dobra. Eee, oczywiście co mamy zebrać osiem kartek, jak, bo my tam szliśmy, to już nas chwytał. Eee, idziemy, te, idziemy tą samą kolejnością? Hmm. A chodźmy, a dlaczego by nie? <laughs> Bo ogółem tak mniej więcej się orientuję, gdzie są kartki. Tutaj na pewno, tu, bo ogółem one są zawsze w tych samych miejscach, tylko ja po prostu może mapy cały czas nie zapamiętuję. W ogóle to tak wiadomo, tak e, oczywiście troszeczkę tak popękane, no sanatorium to sanatorium, prawda? Oczywiście no escape, nie uciekniesz, no wiadomo. Dobra, pierwsza. Pierwsza! Heh. Bo ogółem myślę, że takie materiały takie sześciominutowe za bardzo się tak nie opłacają, chociaż... Chociaż zaraz, nie, nie. Zaraz, Slender chyba ten eight pages to ja chyba też osiem? Nie, nie, przepraszam, szesnaście minut chyba było. Ale nie, no tam to była większa lokacja, no, lokacja, mapa, a tutaj jest, tutaj ona jest mała. Po nocy jest, jest też tam hospicjum chyba, e, prison, czyli więzienie, e, chyba. Nie wiem jak się, nie pamiętam jak się kolejna tam nazywa, ale ogółem, że się chodzi się po szkole. Ja ogółem tylko widziałem zdjęcia i oglądałem tylko u innych tam youtuberów, na tych znanych, ale nigdy nie grałem, więc zobaczymy. Ogółem wszystko też to jest taka dla mnie nowość.
Ale widzieliśmy, jak ten Slenderman wygląda. E, chyba bardziej wolę tego pierwszego, oraz też ta śmierć ta cała właśnie nasza. O, właśnie tutaj, gdzie co, ci, co wam wtedy właśnie mówiłem. Tutaj szedłem, e, zebrałem kart, tutaj zebrałem kartkę, zacząłem tłumaczyć, odwracam się, on tutaj, on tu, o, tu, tutaj, tutaj właśnie, gdzie ten napis był. I tam właśnie on y, mnie zabił. Nie mam pojęcia, czy on już tam był, czy nie, ale ja po prostu już uciec nie mogłem. Więc prawdopodobnie albo się zespałnił, albo on już po prostu tam stał, tylko ja go po prostu go nie zauważyłem. Chociaż byłby dźwięk ten cały, ten, wiecie, ten cały ten dum! Coś takiego. E, dobra, yy, na razie chodźmy. Chociaż lepiej, chociaż też jednak troszeczkę tutaj tak podbiegać, bo cały czas tylko chodzę i chodzę. Ale wiecie, nie ma też po co yy, marnować ten sprint. Tutaj też mamy to przybliżanie i oddalanie. Eight pages chyba... Nie pamiętam, czy ja e, z niego korzystałem. Chyba tylko, żeby... Jest? Nie ma. Okej. Okay. E, żeby chyba tylko pokazać tylko tam kartkę, co miało świadczyć, że rzeczywiście niby jakaś tam postać jest tam chyba za drzewami, bo wtedy był tam kartka, to były drzewa i jakaś tam postać. No, ja chyba wtedy tylko przybliżałem i oddalałem, bo nie pamiętam, czy się tym chwaliłem. Nie mam, nie mam pojęcia, na jakim to silniku jest zrobione. Dobra, na razie oczywiście niestety muzyka ma podkręcać klimat, ale on, ona wcale mnie nie straszy, ani dreszczy nie wywołuje. Bo Slender <laughs> ogółem jest zrobiony głównie na cutscenkach, że wiadomo, że Slender tylko się pojawia i my, my mamy tylko podskoczyć i się mamy niby go bać, ale Slenderman... W ogóle motyw Slendera straszenia mnie nie przeraża. W ogóle mnie nie, się nie straszy, ja się go nie boję. Oczywiście wiadomo, możemy się trochę... Możemy podskoczyć, jeżeli na przykład takie cutscenki pod... Aha, nie ten, nie tędy, dobra. <laughs> Jak zwykle moja myszka niestety dalej nie mam funduszy, żeby kupić nowej. Wracając, yy, w ogóle mnie straszy, bo szkoda właśnie, że taki Slenderman na przykład właśnie nie chodzi, on tylko yy, się teleportuje po prostu, tylko się teleportuje i to jest wadą dla mnie, wadą. Że niby postać jakby taka nieżywa, chociaż nie no, nie można powiedzieć, że jest nieżywa. Dobra, to jest czwarta, oczywiście Always Watching, rzeczywiście w tej samej kolejności. To zbieram, dobra. Piąta była chyba wtedy... Yy... Gdzie ona była? Nie pamiętam, chyba w jakimś tam pomieszczeniu była. Eee, tak, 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 po, po pomieszczeniu, dobrze pamiętam. Tutaj chyba właśnie szedłem. Nie, nie, nie tu. A nie, dobrze, dobrze mówię. Tutaj szedłem. Eee, chyba tutaj. Tak, tutaj? Eee, chyba nie. <laughs> Nie wiem, bo ja cały czas gadam głupoty. Głupoty gadam. Nie, tutaj to nie było tu, okej. Okay. Eee, nie, tu nie. Nie, to ja chyba przez to przechodziłem wtedy. <laughs> Jakoś się zmieściło, możemy kucać? Nie, nie możemy kucać. Eee, to chyba tu... A, tutaj jest! A nie, tutaj nie byłem. Stares into your souls. Okej. Jest Slenderman? Nie ma. Dobrze.
Stares into your soul. Hmm. Niestety nie umiem tego akurat przetłumaczyć, coś z duszą. Stares into your soul. A może obserwuje twoją duszę? O, może, może tak być, albo gapi się na twoją duszę. <laughs> Z jednego serialu, nie pamiętam, to było chyba z odcinki kropka p l e, właśnie. Chociaż oczywiście nie chcę tam reklamować, ale tam było właśnie, jak dzisiaj tam oglądałem, to było właśnie tam takie chyba słowo, e, że start, że to chyba wtedy Kuba tam musiał to, tam patrzył, co to znaczy i powiedział, że, że start to znaczy y, gapić się. <laughs> I to chyba znaczy właśnie, że obserwuję twoją duszę. <laughs> Albo obserwuj swoją duszę. Stares into your soul. Hmm. No niestety nie wiem dokładniej. Nie przetłumaczę wam dokładniej, więc w razie czego wybaczcie. E, tu jest? Nie. A nie, jest, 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 jest. Aha, no one survives. Aha, no dobra, no to czyli już tu byłem, już mamy sześć kartek, dobrze. E, wiem, gdzie siódma jest, ale niestety nie wiem, czy ja tam dotrę. Musiałbym się jakoś wrócić na start. Hmm, wrócić na start, ale mi słowo. Dobra, tutaj chodźmy. E, tu chyba nic nie będzie. Nie, okej. On cały czas pewnie za mną jest, ja się nie chcę odwracać. Nie ma sensu, bo i tak mnie zabije. A zresztą jak ja nawet chodzę do przodu, to on nagle się nagle wyskakuje, nie wiadomo skąd i od razu mnie zabija. Szkoda, to jest właśnie trochę takie głupie. I w ogóle tutaj Slenderman chyba w tych fanowskich y, gra, y, wersjach, no grach czy wersjach, jak tam chcecie, znaczy ja w zasadzie jak ja chcę, bo ja to tak nazywam to fanowskie, bo ogółem to nie stworzyli tego oryginalni twórcy, yy, to on w ogóle tutaj macek nie ma. Nie wiem, czy w eight pages wam pokazywałem, czy on ma macki, chyba tak, chyba jak mnie zabijał. W zasadzie jak łapał, bo ja chyba przez głupotę chyba w niego wszedłem. Więc wtedy głównie tak błądziłem po tym lesie. Tak, to, tak, to tutaj, dobra, ja tutaj muszę teraz to i, tutaj iść. Yy, I chyba tam do samego... Do samego, do samego korytarza. Znaczy cały czas prosto muszę iść. Potem będzie chyba tylko... Tak, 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 to tutaj będzie, tutaj, to tutaj będzie. Mm. Tutaj chyba w prawo teraz. Tak, teraz tutaj w prawo, dobrze. Może się uda mi siódmą e, dorwa <laughs> dorwać. Yy, wziąć, no, znaleźć, zanim mnie zabije. Fajnie by było. Ja, to, ja troszeczkę podbiegam i chodzę, żeby przynajmniej ten sprint się jakoś regenerował. Zaraz, tutaj dobrze mówię? Chyba się zgubiłem znowu. Nie. Nie, tutaj już nie mogę. A nie, tutaj jest, tak, to, tak, to, to, to tutaj, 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 tu, tu, tu. To jest jakby taka, taki ala gabinet <laughs> komputerowy. Nie, nie ma gabinetu, żeby, dobra. Out, co tu pisze? Out of sight, not out of mind. Niestety tego nie potrafię wam przetłumaczyć.
Biegaj, biegaj, biegaj. Dobra. Jak widzicie, właśnie takie cutscenki to mnie właśnie troszeczkę mogą mnie tak przerazić, ale jak one są bardzo często, to można się do nich przyzwyczaić. Siódma kartka, jakieś szumienia, jakby słyszę. Biegaj, biegaj, chłopie, biegaj! Nie wiem, czy słyszeliście, ale jakby chyba chwi-, przez chwilę chyba dyszał, albo to tylko dlatego, bo ta muzyka to tak działa. Nie wiem niestety, gdzie jest ósma, więc, więc przepraszam, ale nie wiem, czy znajdę ósmą kartkę. Ponoć w sanatorium się go, yy, Slendermana się albo zabija, albo, yy, albo się przed nim ucieka. Nie wiem, co się robi dokładniej. Tu będzie łazienka, to nie, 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 nie. Fajnie by było, gdybym, gdybym w końcu mi się udało zebrać osiem kartek, to byłoby naprawdę sukces dla mnie głównie oraz no i dla was, że w końcu udało mi się przejść tą grę, bo do tej pory jakoś mi się nie udawało. Nie! Aha, tutaj ja byłem, no tak, tutaj kartka była. Ech. Wiecie, bo ja błądzę, błądzę, a niestety ja cały czas tej mapy dokładniej nie znam. Nie wiem, gdzie jest ósma, muzyka też daje popalić. Chociaż taki straszny soundtrack chętnie bym sobie posłuchał. Jeżeli jakiś znacie taki, nawet taki mocny, nie wiem, nawet taki jaki jest w Amnezji, chociaż w Amnezji nigdy nie grałem, tylko też oglądałem jak zawsze, e, to możecie mi polecić. Dobra, biegaj, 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 biegaj. Bo ja tutaj gadam i gadam, a się nie skupiam na grze. Tutaj chyba właśnie nic nie ma. Tak, tutaj nic nie ma. Chyba nic nie ma. Nie ma? A nie, chwila, jest chyba. Nie, to nie tu, kurde. Dobra. O nie, on mnie popchnął, popchnął mnie, popchnął mnie, jest za mną, jest za mną, popchnął mnie. <laughs> Dobra, dobra, przestańcie z tymi dźwiękami, bo i tak nie, one nie straszą. No nie, znowu mnie popchnął. Biegaj, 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 gościu, biegaj! <laughs> Gdybym miał mapę, to na pewno byłoby lepiej, łatwiej. Ale wtedy, no wiadomo, byłoby łatwiej, a pewnie Slenderman e, byłoby ciężej go schować. Nie, schować, co ja gadam, zgubić. Nie, ja chyba się wracam, już ja chyba wracam. Tak, ja tutaj byłem. Lewo, prawo, yy, yy, prawo, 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 <laughs> lepiej. Nie, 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 nie. Sle Slender, nie popychaj, nie popychaj. Nie popychaj. Jak patrzę na stopę, to już chyba to dłużej trwa. Bo fajnie by było, gdybym zdobył te osiem kartek. Naprawdę byłby to sukces. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Biegaj, biegaj, gościu, biegaj. Tylko się nie męcz, nie męcz się, proszę, nie męcz się. <laughs> No dalej, dalej, dalej. Nie, to nie jest ślepy zaułek, dobra. Uff, całe szczęście. Tutaj chyba nie ma ślepych zaułków. Ślepych zaułków. Łuków. Chyba dobrze powiedziałem. Eee, prawo. <laughs> To jest wspaniale, wam powiem, wspaniale. <laughs> Nie, znowu mnie popchnął. Nie popychaj mnie! Popychaj swoich... Jest ósma! Jest ósma! Nowhere to run, nowhere to hide! Run back to the entrance! Kurde, gdzie, gdzie było, gdzie było? Jest! Mam osiem kartek, mam osiem kartek! Fajnie, jest, haha! Biegamy, biegamy. Aha, musimy się wrócić na start, dobra. E, gdzie był start? Gdzie był start? Wiem już, gdzie był start, ale kurde, nie możemy biegać, a kart... Aha, latarka nam zgasła, fajnie. <laughs> My jej już nie możemy odpalić. Dobra, biegaj gościu tak powoli, ale jakoś biegaj. <laughs> Nowhere to hide, nowhere to run, nie ma gdzie uciec, nie ma gdzie się ukryć. Dobra, tutaj było, ja wtedy tutaj szedłem. Eee... Fajnie, zebrałem osiem kartek, teraz trzeba uciec, czyli ja jednak mam tą wersję, w której trzeba uciec przed Slendermanem. To się jednak go się tutaj jednak nie zabija, znaczy się, można go zabić, ale chyba to jest chyba w innej wersji, nie mam pojęcia, co ja mam za wersję. Wszedłem do jakiejś ciemnej lokacji, nic nie widzę, nic nie widzę. O kurde, nic nie widzę. A, kaka. Kurde, wszedłem w niewidzialną ścianę chyba. Dobra, yy, odwróć. Kurde. Ach. Ty, słyszycie? Chodzę. Eee... Dobra, załóżmy, że wygrałem, dobra? <laughs> Załóżmy, że wygrałem. Zdobyłem osiem kartek, jestem fajny, taki, nie? Nieboraki, no dobra, ach, dobra, trudno, nie udało się. A, szkoda, kurde. Nie no, sądziłem, że tam, tam było chyba coś, tam było chyba wtedy to wyjście. Przecież tam, jak ja tam wszedłem, było chyba, chyba wtedy ta kartka, była ta dziura mnie jakby, ale niestety, ni-, niestety latarka mi padła. No i się stało, co się stało. No dobra, nic. Szkoda, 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 bo już było fajnie, naprawdę było fajnie. Eee. Eee, ale dobra, załóżmy, że wygrałem, dobra? <laughs> Tak, załóżmy, dobra. Eee, to była taka mała minigierka, kolejna oczywiście sanatorium, zamierzam nakręcić kolejny, to był, będzie to pewnie hospicjum, nie wiem dokładnie, kiedy się pojawi. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się wam podobało. No i nic, yy, do zobaczenia do następnych minigierek. No i ze Star Conquestu dalej musicie niestety czekać, bo nie stać mnie dalej na podstawka w Empiku ani w Mediamarkcie nie mogę nigdzie znaleźć, więc trzymajcie się, na razie.